Cześć! Dzisiaj będziemy robić schronienie. Generalnie jak jesteście w dupie, zgubicie się, jest zimno i musicie na przykład sobie, albo pada deszcz, musicie sobie zrobić schronienie w lesie. Możecie wykorzystać różne materiały, możecie wykorzystać różne latające komarki. Generalnie możecie w różne sposoby takie schronienie zrobić. Ja tutaj właśnie znalazłem coś, stoję na tym, więc w teorii nie powinno się zawalić wam w nocy. I dzisiaj coś takiego przerobimy na schronienie. Oczywiście będzie się trzeba pozbyć jakichś gałęzi, ale to nie jest akurat opcjonalne. I naszym celem jest zabezpieczenie w tym przypadku góry tej gałęzi, tutaj tych dwu, tego drzewka, zabezpieczenie tyłu i w tym momencie wyczyszczenie pod spodem i pod spodem będziecie się mogli schować, a w opcjonalnej sytuacji na przykład w tym miejscu gdzieś rozpalić ognisko. Także ja to zacznę przygotowywać i powiem wam, jakich surowców będziemy potrzebować. Nie musieliśmy się bardzo daleko ruszać. Mamy gałęzie takie martwe, czy ktoś je przyciął, trochę tak to wygląda. I generalnie musimy zabudować sobie o, w ten sposób. Nie muszą to być konkretnie takie gałęzie. Jak już wspomniałem, trzeba zabudować tył i górę. W tym momencie będziecie osłonięci, bo oczywiście nie robimy, nie wiem, wyrka wielkiego na nie wiem na ile tego, bo nawet wystarczy, że osłonicie się w tym miejscu, albo nawet, o, bo tutaj jest z górki, więc wystarczy, że zrobicie tyle, plus do tego pozycja embrionalna, czyli tak naprawdę wam wystarczy tyle, tu, dotąd. A normalnie jakbyście sobie robili, to sobie możecie nawet do tamtego drzewa zrobić, ale tyle miejsca nie potrzebujecie, więc pozycja embrionalna, cyk. No tutaj może być troszeczkę ciężej, więc opcjonalnie o, tu dach, wciśniecie się pod to, zrobienie dachu i powinno być dobrze, więc tak teraz nazbieram gałęzi, zbuduję część tutaj jakby no tego dachu i ściany i w tym momencie przejdziemy dalej, bo dalszy etap też jest bardzo ważny. Mając już taki szkielet, nie wygląda to najlepiej oczywiście, bo z tej strony jak podejdziecie, to z tej strony jest bardzo dużo przestrzeni, ale jak tutaj mm, przyszedłem, to w pierwszej kolejności rzuci, rzucimy się bardzo blisko, bo szedłem z tamtej strony, rzucimy się bardzo blisko tutaj tego miejsca. Tam takie styrty liści, igieł i teraz trzeba będzie to wszystko nanieść na górę tego i potem to zabezpieczyć, plus później, czyli taka druga warstwa, bo teraz jest taki szkielet, że ja tak to nazwę.
Nie wiem, czy to widzieliście, co tu lata. W każdym bądź razie na ten, na, na ten szkielet narzucacie jakieś warstwy, jakichś igieł lepszych, takich grubszych jakichś gałęzi, żeby te większe przestrzenie zakryć. Następnie, jak już to zakryjecie, nakładacie na to ściółkę, mech i inne takie rzeczy i w tym momencie macie już takie schronienie gotowe. Oczywiście będziecie tylko musieli zadbać o to, żeby sobie na przykład z jakiejś sosny albo z jakichś innych igieł, żeby sobie zrobić w środku wyściółkę, żeby sobie leżeć, ale do tego przejdziemy po prostu pod koniec odcinka. Jak już skończymy budowę całego schronienia, to wtedy będziemy je, że tak to powiem, ume-, umeblujemy je. Oczywiście staram się to upychać tak, żeby to było jak najmniej jakiegoś różnego rodzaju dziur i tak dalej. Dla Was to było kilka sekund, dla nas w sumie kilka minut, bo mamy, nie wiem, z dziesięć piętnaście metrów dalej akurat surowce, bo ktoś, nie wiem, czy wywiózł gałęzie, czy co zrobił, w każdym bądź razie akurat nam się pofarciło. I to nie jest tak, że w każdym miejscu tak jest. Oczywiście to nie było ustawione oczywiście, ja po prostu mówię tak, dobra, wchodzimy tu do lasu, patrzę, leży sobie jakaś ładna kłoda, która właśnie już jest teraz zasłonięta, bo też jest schronieniem. I patrzę, że leży, to stwierdziłem, dobra, budujemy sobie. I teraz tak, mm, tu na dole jest, jak widzicie, mm, bardzo dużo luzu, co trzeba będzie właśnie zapełnić wszystkim tym, co mamy tutaj, czyli mchem. No i teraz będziemy musieli mech nałożyć na całą górę, obudować całą górę mchem i powypychać, pouszczelniać, mm, pouszczelniać po prostu spód. No i później zajmiemy się po prostu umeblowaniem tego, czyli teraz po prostu robimy wykończenie naszego profesjonalnego mieszkania. Generalnie szczelnia się jak najbardziej, można to jeszcze podsypać ściółką. Natomiast w naszym przypadku tej ściółki jakby liściowej nie, bo, bo mamy mech, jesteśmy w lesie sosnowym, jak widać. Także mamy mech, mamy pełno komarków, bardzo pełno. I jedynym miejscem, które trzeba jeszcze zapełnić, sam nawet nie wiem, co się właśnie tu w tym miejscu stało, bo tu się trochę dziura zrobiła, ale generalnie jak widzicie, jest to dosyć, tutaj, o tutaj na przykład są jakieś pojedyncze szparki, ale to można dotknąć. Teraz chodźcie tutaj zobaczyć. Wyprzą-, wyprzątając te gałęzie stąd, tu na przykład nakładąc jeszcze jakiegoś mchu, Chwila, moment, tylko to oczyszczę. Oczywiście ja tego nie skończyłem, tak, bo jeszcze jest troszeczkę do kończenia. O, w tym momencie chowacie się tutaj i o, proszę bardzo, jak musicie, na przykład rozpalacie ognisko tutaj i schronienie ładne jest. Także ja się biorę dalej za robotę, wykańczam to i ja już mówię to po raz kolejny, ale na sam koniec zrobię tu piękne łoże do spania. My się zbliżamy powoli do końca e, budowy i dla Was to jest film, który pewnie będzie trwał dziesięć minut, a my tu siedzimy no ponad pół godziny. Taka ciekawostka. Więc to nie jest tak, że zestawiacie kilka... Oczywiście możecie to zrobić w mniejszej wersji, możecie to zrobić z gałęzi, yy, kurczę, no na przykład o. Nie z takich jakichś pofałdowanych, jakichś wielu gałęzi, tak jak ja miałem, tylko na przykład wykorzystać takie płaskie gałęzie, w sensie płaskie, bez gałąź taką, takie tyczki, że tak to powiem. Nie taki bukiet całych liści z gałęziami, z tym wszystkim, co wy mieliście, tylko takie tyczki. Takie schronienie też kiedyś zbuduję, tylko że na przykład są takie schronienia, bo ja akurat wykorzystałem do tego już ma martwe drzewo przewrócone, ale na przykład opieracie gałąź o drzewo i wtedy budujecie. Jeżeli chcecie zobaczyć coś takiego, to napiszcie w komentarzu, to w najbliższym czasie takie nagram. Więc yy, ja zrobiłem akurat takie, miałem gałęzie, nie tyczki ładne, piękne, tylko gałęzie takich typu, jak tutaj widzieliście, więc dlatego z, z tego wielkiego powstał wielki kopiec. I dla, tak naprawdę w sytuacji survivalowej możecie znaleźć coś takiego i poświęcić na to pół godziny, a możecie znaleźć kilka tyczek, trochę liści, trochę mchu i poświęcić na to, nie wiem, dziesięć minut. A to jest już takie troszeczkę bardziej wypasione to schronienie. Chodźcie tutaj zobaczyć teraz do środka. Teraz tutaj oczywiście najlepiej spojrzeć do środka. Tam na przykład na dole widać prześwity. Tam w tym miejscu. Więc tam trzeba uzupełnić. Jeśli chodzi o tą stronę, o tą stronę tutaj już zostawiam. W teorii ja powiedziałem, że najlepiej by było zabudować dotąd, bo się tu zmieścicie. Ale końcowo, końcowo się troszeczkę przeliczyłem i już dociągnąłem do końca drzewa. Więc trzeba zabezpieczyć teraz spód, wyrównać teren, że tak to powiem. Tu coś ewentualnie można jakąś jeszcze ściankę postawić. I jak już całkowicie skończę, jak już wszystko tutaj mm, zrobię, to się po prostu zobaczymy, wtedy Wam pokażę, jak to wszystko wygląda.
Teraz zrobimy umeblowanie tego, czyli po prostu powpychamy tutaj sosnowe gałązki. Mogą być to świerkowe, sosnowe, igliwie generalnie. Paproć to może być. Ciekawostka a propos paproci. Paproć po pierwszych śniegach, bo na wiosnę ona sobie obsycha, że tak to powiem. Paproć po pierwszych śniegach, żywica. Więc to jest troszeczkę, że tak to powiem, minus, ale oczywiście kto w sytuacji survivalowej będzie się zastanawiał nad tym, że jest cały ujebany w żywicy, jak będzie się zastanawiał nad tym, jak przeżyć. No, ale generalnie mm, ciekawostka właśnie propos mchu jest taka, że mech sobie na jesień sobie obumiera, usycha sobie. No i do pierwszych śniegów można sobie go wykorzystywać jako schronienie, w sensie jako schronienie, jako bardziej taką leżankę. Natomiast już po pierwszych śniegach on jest taki oklapnięty, jest suchy, taki już nie nadający się praktycznie za bardzo do niczego. A i kolejna sprawa właśnie propos na przykład takich gałązek, z których ja teraz korzystam. Wrzucałem jakiś czas temu shorta, bo u mnie na działce wycięli gałęzie, poprzycinali i leżały, i ja pokazałem, że można z takich tutaj właśnie gałęzi, szyszki można wyrzucić, bo one się będą wbijać. Że z takiej gałęzi właśnie można zrobić leżankę sobie taką do spania na przykład, izolację. I ktoś napisał, że kleszcze, ktoś też tam coś napisał, że o mrówkach. I generalnie tak. Tylko mm, mrówki i inne insekty, owady to jest kwestia komfortu. No, w sytuacji survivalowej, gdzie na przykład, nie wiem, jest zimno, nawet tak jak teraz. Niby jest temperatura dochodząca w ciągu dnia do dwudziestu stopni, w nocy będziecie mieli, no wczoraj ile? W nocy było z pięć stopni. Więc pięć stopni i już automatycznie hipotermia. Położycie się na gruncie, który nie jest dobrze nagrzany, bo nie było odpowiedniej temperatury, żeby się ten, ten grunt nagrzał. Więc w tym momencie mm, musicie odizolować się od tego podłoża, tak? Żeby jak najwięcej, żeby się nie wychłodzić. Oczywiście ognisko ogniskiem. Yy, no. I mi się skończyły, w sensie nie skończyły, ale już są takie jeszcze mię-, miękkie i się ciężko je rwie, ale już tą końcówkę. Oczywiście jak macie na przykład nóż, to możecie sobie to nożem zrobić. Natomiast ja to robię wszystko bez noża, ani razu nie użyłem noża. No może użyłem noża do odbatonowania tutaj tych kawałków, ale tak to nie używałem wcale noża do wykonania, bo do wykonania takiego schronienia nie potrzeba w teorii noża. No ale na przykład widzicie coś takiego, macie, w teorii jest złamane, a w praktyce No proszę bardzo. O. Dobra, to sobie zostawimy. To sobie wsadzimy tutaj. No i tak naprawdę niby klesze to wszystko to, co mówiłem, mrówki, to jest kwestia tak naprawdę komfortu. W sytuacji survivalowej będziecie się raczej zastanawiać nad tym, jak przeżyć, a nie nad tym, że wam na przykład mrówki do dupy wchodzą. No, także mamy zrobione schronienie i tym akcentem, gdzie ja sobie tutaj siedzę, chciałbym zakończyć ten odcinek. W teorii powinienem to schronienie zniszczyć, natomiast nie zrobię tego na tym filmie, ponieważ chcę tutaj jeszcze nagrać jeden film, więc za tydzień pojawi się ten film drugi, który będę tutaj nagrywać. Mogę go od razu Was na ten film zaprosić, który pojawi się za tydzień. No, no i powinienem to rozebrać, no ale niestety chcę nagrać film po prostu, więc dlatego jak robicie sobie takie schronienia, czy się uczycie, czy dla zabawy, czy dla czegokolwiek, posprzątajcie po sobie, nie zostawiajcie takiego czegoś w lesie, bo to po prostu nie wypada zostawiać czegoś takiego, a też ludzie uczą, że po prostu się takie coś sprząta. No, a że ja muszę nagrać film, to po prostu zostawiam. Do zobaczenia w następnym odcinku za tydzień. Cześć!